Witam serdecznie, z tej strony Bolek. Dzisiaj poodpalamy sobie portale, czyli zużyjemy klucze, które mamy. W tym 4 zrobione mamy w samym evencie. 5 dostaliśmy w prezencie, plus 3 dostaliśmy w bardzo prezencie za 4 zł od Wargamingu. No to taki prezent. Niezły, niezły. Zobaczymy, co nam wydropi. Dwa na pewno będziemy przelosowywać, jeżeli jakieś gówno poleci. Ale to na końcówce już. Przypominam, że gwarantowany jest z każdego otwartego, znaczy z każdego odpalonego rozrusznika mamy gwarantowane 100 sztuk złota. No trochę to mało, no, ale za 4 zł to się opłaca. No. <laughs> 300 zł za 4 zł to nawet w miarę interes. Także zapraszam serdecznie. A jeszcze tytułem wstępu, a do pana Andrzeja Kima. Skoro pisze, że internet to nie śmietnik, to co ty w nim robisz? Skoro się filmy nie podobają, to ich nie ogląda. Nikt cię do tego nie zmusza. A poza tym zasady w WOT są takie, że on nie ma zasad. I tyle. Także siej sobie ferment gdzie indziej, kolego Andrzeju Kim. No. Tu nie ma żadnych, na tym kanale nie ma żadnych poradników. Jeżeli będą, to będzie film wyglądał zupełnie inaczej. To jest tylko zabawa i tyle. Także żegnam i raczej się więcej nie pokazuj. Bo twój bełkot niczego konstruktywnego tu nie wnosi. Także tu tyle z pozdrowieniami dla Andrzeja Kima. Trochę taki jakiś, nie wiem, północno-koreański. Także nie będziemy przedłużać, także serdecznie zapraszam do oglądania, subskrybowania. Dajcie łapa w górę, a chętnie także o wsparciu kanału. Wszelkie potrzebne linki macie w informacji o kanale. Także przystępujemy do odpalania naszych rozruszników. Czy jak ja to mówię, otwieranie pornoli. I najpierw sobie polecimy, no, mamy 32 rozruszniki hartów, zobaczymy, co z tego wylata, bo czasami też coś wylatuje fajnego. A potem sobie odpalimy portale inżyniera. Także nie przedłużając, otwieramy sobie portal hartów, lecimy. Sru, bo może jakieś konto premium wleci. O, mamy jakieś coś. Ermelinda Jung. Mamy dwie! No pewnie. A, tu można przelosowywać, ale nie będziemy przelosowywać, bierzemy jak leci. Szkoda gotówki. O, 40 tysięcy z tego kredytów może być. Zobaczymy, co tu jeszcze wylata. 20 tysięcy? Nie no. 25 tysięcy, żeby 20 przelosować? No dobra, a przelosujmy sobie. Zobaczymy.
Może coś tutaj wylata innego fajnego. O, może być. Co mamy tych Hermelindów już dwie, trzy razem. No dobra, bierzemy. No to sobie przelosujemy. Za kredyty to można losować. Szkoda, że nie ma tych... Ha! 50 tysięcy, 20, no dobra, sobie przelosujemy. Kredytów trochę jest na koncie, to można. Nie, no tego, no nie, dobra. To już przegięcie pało, dobra. To bierzemy? Nie. 20 tysięcy kredytów mi niepotrzebny. Miejsce w garażu tym bardziej, ale weźmiemy. A, automatyczny system <laughs> gaśniczy. Dobra, bierzemy. No tam, trochę szrota. Nie, no tego już nie chcę. Gaśnic też mam dużo. A to weźmiemy. To weźmiemy, jeszcze są 24. No. To, że to co 50 nie ma nic gwarantowanego. Duża naprawka. Takie tam środki. Ale ani razu konto premium nie wyleciało. Trochę dupa. Jest! Mamy dzień konta premium. W końcu. Duża apteczka. Dobra, bierzemy. Darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda. Przelosowywać już nie będziemy za kredyt. To mi akurat niepotrzebne, mam tego ponad 1000 grubo, więc to sobie przelosujemy. Liczę na jakieś konta premium. No nie no, 20 tysięcy kredytów. <laughs> Dobra. Jak się bawić, to się bawić. Dobra, spadać z tym. To co nam wrzuci, to zestaw bierzemy. To się przydaje. Dobra, no nie, no to jest przegięcie pały te apteczki. Te 20 tysięcy kredytów. O! To tak. No, można wziąć. Trochę nas to kosztuje. No nie, no gaśnica znowu. Nie! Dobra, nie chcę już tego przelosowywać. Jak mi znowu gaśnica wylata, to wtedy. 20 tysięcy kredytów. Dobra, jeszcze raz. Losujemy drugi raz. O! Naklejka i zestaw, dobra. Naklejka. Jest naklejka, jest zajebiście. Nie no, miejsca w garażu kolejne też mam ich ponad 200, no. Ale tam te portale trolują, nie? Dobra, to weźmiemy PD. I expo. Znowu. Dobra.
O, to weźmiemy. 40 tysięcy już tak. Mi się zwrócą kredyty za przelosowanie. Dobra, przelosujemy. O. Ale tylko jeden dzień konta premium wyleciał. O, 40 tysięcy to można brać. To się <laughs> zwróci to, co było wydane na przelosowanie chociaż. Nie no, 20 tysięcy znowu. A dobra, już nie chce mi się tego przelosowywać. O! No, znowu. Dobra, przez tyle lecą. Ale konto premium słabo. Tylko jeden dzień tu wyleciał. No, to przelosujemy. Szkoda, że nie ma gwarantowany co 50. No. Znowu 20 tysięcy. Nie no, dobra. Ale ja mówię, to trollowanie przez Wargaming jest niesamowite. Gracza niektórym ładnie dropi. O, o, i to jest dobra rzecz. 7 dni konta premium, ładnie. Kartów. Dobra, to sobie przelosujemy. Znowu miejsce w garażu nie chcę. No wydam tych kredytów trochę, no ale... O, to mogę wziąć. Bo zestawu demontażowych nie mam. Znaczy mam tam też koło setki, ale tego nigdy za wiele. Znowu to. Dobra, bierzemy. Nie no, gaśnica znowu. Dobra, bierzemy. Szkoda już tam kredytów, żeby tę końcówkę przyłożyć dzień. No, duży zestaw naprawczy. Dawać. No i ostatni rozrusznik Harta. A co ostatni przelosujemy. Może da jakieś konto premium. Jest! 3 dni konta premium, czyli się opłacało. Dobra, ładnie. Czyli mamy łącznie z hartów 11 dni konta premium, więc uważam, że... O! Mamy dodatkowo jeszcze. A to sobie też przelosujemy. Czyli jest 11 dni konta premium. Może da jeszcze coś? Jest! 12 dni. Pięknie. Czyli akurat to było fajne losowanie, bo 12 dni premki wpadło. No i mamy... Aha, to jest tylko wygląd Ermelinda. Dobra. No 12 dni konta premium to dobry interes. I teraz bierzemy się za rozruszniki inżyniera. Zobaczymy, cóż tu się zadzieje ciekawego. No, zobaczymy. Jedziemy. Mamy ich 12. Oby coś dropnęło. O, kredyty za bitwę. Przyda się, bo nie mam. O kurde. Tego nie chcę, bo tego mam w cholerę, no. Dobra, mamy przelosowanie. Mówię, przelosowujemy tylko dwa razy. To już zapowiadam.
Dobra, to bierzemy. Zestaw demontażowy masakra. 3 razy 3, tak? Dobra, i przelosowujemy to też. I to jest ostatnie przelosowanie. Dobra. I teraz już nie będziemy przelosowywać, tylko bierzemy jak daje. Czyli nic nie ma. Styl dla TVP. No, przyda się. 3 dni konta premium. Książeczka. Zostało nam 5 rozruszników. Styl. Zostało 4. 100 tysięcy kredytów. Bierzemy. I będziemy czarować z tym przelosowywaniem, bo szkoda golda na to. Dzień konta premium. Zestaw demontażowy. Dobra, to przelosujemy, czyli to będzie ostatnie przelosowanie. Pewnie nic nie da i tak. Ma 100 tysięcy kredytów i ostatni rozrusznik. Jak widać, nie dropło nic. A niektórym poleciały po dwa czołgi z trzech, więc no. No niestety, nie każdy ma farta. Jak widać, ja nie mam. Wargaming mnie nie lubi i troluje. Także to by było na tyle z tego openingu. Może jeszcze jakiś będzie. Ale cicho, coś tu jeszcze mamy? Mamy coś. Nie, nie mamy. No pokazuje, że mamy jeden. No dobra. 35 tych trzeba było, żeby mieć gwarantowane. No niestety. Nie pobłogosławiło. Drop z rozruszników kartów był lepszy niż z inżyniera. Czyli niestety nic tam nie dropło. Jak sami widzieliście. No cóż. Nie zawsze ma się farta. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Może jeszcze jakiś opening będzie. Może nie. Może jakieś rozruszniki się uda zdobyć. Tudzież dostać w prezencie. To na pewno film się na kanale z tego pojawi. Może dropnie, może nie dropnie. No cóż, tutaj w tym przypadku nie dropło. No niestety. Życie. Także dzięki serdeczne za oglądanie. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć. Pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach w górę, a chętnie także o wsparciu kanału. Wszelkie potrzebne linki macie w informacji o kanale. To by było na tyle. Do następnego. Pozdrowienia od podziemia.